W ostatniej prezentacji pokazałem Wam iPhone'a sześć Plus. Jak pamiętamy, Apple zaprezentował dwa urządzenia, sześć Plus oraz sześć. Są to dwa najnowsze iPhony. Myślę, że nie ma konieczności przygotowywania osobnej prezentacji iPhone'a sześć z tego względu, że są to konstrukcje bliźniacze i tak naprawdę różnią się drobnymi niuansami. Oprócz tego, że jest zdecydowana różnica w wielkości, ponieważ posiadacze iPhone'a sześć Plus będą mówili na posiadaczy iPhone'a sześć, że to jest telefon malutki, zbyt mały, niewielki, pokaż to maleństwo, a znowu posiadacze szóstki do właścicieli sześć, sześć Plus będą mówili, że to jest tak nieprawdopodobnie wielki bydlak, że nie wiedzą, jak można z takim telefonem chodzić. Na pewno tego typu rozterki są. Zachęcam Was również do komentowania, który model dla Was jest najbardziej optymalny. Chętnie Wasze uwagi poczytam. Obydwa modele telefonu wyposażone są w ten sam procesor, czyli Apple A osiem, ten sam koprocesor Apple M osiem. Posiadają taką samą ilość pamięci RAM, czyli jeden giga RAMu. Niestety, pomimo tego, że Apple już korzysta z technologii sześćdziesięcioczterobitowej, która pozwoli nam na adresowanie powyżej trzech giga, cały czas mamy w urządzeniu niestety jeden giga pamięci RAM oraz pamięć wewnętrzna w tych urządzeniach również występuje w takich samych mm, przedziałach, czyli szesnastka, sześćdziesiątka czwórka i sto dwudziestka ósemka. Zdecydowanie odradzam Wam zakup szesnastki. Zresztą dość dokładnie to omówiłem w prezentacji, do której odsyłam. Pamiętajmy, że zarówno jeden, jak i drugi model nie obsługuje zewnętrznej dodatkowej pamięci S D, która mogłaby nam tą pamięć wewnętrzną w jakikolwiek sposób powiększyć. Osoby, które zastanawiały się lub zastanawiają się nad zakupem iPhone'a sześć Plus, podobnie pewnie jak i ja, trafiły na ślad w internecie afery Bandgate, gdzie, no, te większe telefony mają tendencję, zgodnie z tym, co jest pokazane w internecie, do wyginania się samoczynnego czy niesamoczynnego. Myślę, że no, przede wszystkim te filmy, które e, żeśmy oglądali, to zdecydowanie nie było przypadkowe wygięcie i tak naprawdę osoby, które wkładały w to e, no, dość sporo siły, żeby ten telefon wygiąć. Ja powiem Wam szczerze, że się dość mocno przyglądałem temu swojemu modelowi, próbowałem go tutaj tak delikatnie e, szturchać, ale obudowa jest sztywna i raczej bez użycia większej, nadmiernej siły tego typu zdarzenie miejsca mieć nie będzie. Ja aktualnie będę się przesiadał na czas jakiś ze swojego Sony Xperia Z trzy właśnie na iPhone'a sześć Plus. Będę go nosił w kieszeni, tak więc również ten aspekt tego telefonu przebadam i w następnej prezentacji dotyczącej tego modelu na pewno Wam o swoich przemyśleniach powiem po takim, no powiedzmy, miesięcznym użytkowaniu tego telefonu. W przypadku iPhone'a sześć nikt, ja przynajmniej nie znalazłem informacji, że Podlega on temu samemu procesowi wyginania co sześć plus. Główną różnicą pomiędzy tymi telefonami jest wyświetlacz. W dużym iPhone'ie jest to pięć i pół cala, rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, czterysta punktów na cal gęstość. W małym to jest cztery i siedem cala, rozdzielczość tysiąc trzysta trzydzieści cztery na siedemset pięćdziesiąt i dwieście, trzysta dwadzieścia sześć punktów na cal. Czyli w małym, e, jest troszeczkę mniejsza gęstość, aczkolwiek ja nie widzę, e, jakiejś przepaści, nie widzę tak naprawdę żadnej różnicy w tej gęstości po, pomiędzy dużym a małym, e, iPhone'em. Jeżeli, e, ten aspekt jest dla Was aspektem kluczowym, to tak naprawdę nie bierzcie go pod uwagę, bo zarówno wyświetlacz w dużym, jak i w małym naprawdę robi bardzo dobre wrażenie. Oprócz tego, że mamy większy wyświetlacz, to skoro gabaryty telefonu uległy zwiększeniu, to również producent zapewnił nam większe źródło energii, czyli baterię o pojemności dwa tysiące dziewięćset piętnaście miliamperogodzin. To jest dla mnie priorytetowy czynnik, jeśli chodzi o wybór urządzenia mobilnego, czyli bateria. E, również nie, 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 nie bez znaczenia jest rozmiar wyświetlacza, aczkolwiek mnie pięciocalowy już satysfakcjonuje, pięć i dwa to już jest aż nadto, pięć i pół jest delikatnie za dużo, aczkolwiek ja wybierałem model dla siebie właśnie dlatego, że jest tutaj dużo pojemniejsza bateria. W, przypomnę, sześć plus to jest dwa tysiące dziewięćset piętnaście i szóstka to jest tysiąc osiemset dziesięć miliamperogodzin. Tak więc jak widzicie, mm, różnica jest z-, znamienita. Zresztą na stronie produktu w sklepie Apple również znajdziecie informację, że mm, iPhone sześć Plus zdecydowanie dłużej na tej baterii będzie, e, pracował. Co do benchmarków, nie są one jednoznaczne. W niektórych benchmarkach okazuje się, że szóstka jest, e, troszeczkę szybsza od sześć plus, ale myślę, że to są różnice no, mierzone zaledwie w promilach lub pro-, niewielkich procentach. Z tego względu może okazywać się, że szóstka jest nieco szybsza, gdyż ma mniej punktów na wyświetlaczu do obsłużenia i przez to nie będzie wykorzystywana moc procesora właśnie na przygotowanie obrazu do wyświetlenia. E, iPhone sześć Plus również umożliwia nam pracę w poziomie, czyli mamy w launcherze Apple'owym tryb Landscape. Również kiedy przejdziemy do ustawień, w ustawieniach również znajdziemy taki sam podział jak na przykład w iPadach, w iPadzie mini jest podział na już te szersze, e, ekrany. Mnie również zdecydowanie bardziej podoba się większy wyświetlacz, ponieważ no i dla mnie smartfon nie jest urządzeniem do rozmawiania. Powiem szczerze, że ja dość sporadycznie rozmawiam przez telefon, dużo więcej konsumuję treści przez ten telefon i do tego wyświetlacz większy zdecydowanie, zdecydowanie lepiej się znajduje. Powiem Wam, że czytałem wiele opinii, że tak naprawdę iPhone sześć Plus będzie wygryzał iPada mini. Myślę, że No trochę daleko mu do tego, ponieważ iPad mini jest zdecydowanie jednak większy od iPhone'a sześć Plus. Pamiętajcie o tym, że jeszcze nie wszystkie aplikacje zostały przygotowane pod ten większy wyświetlacz iPhone'a sześć Plus. Teraz na bieżąco pojawia się coraz więcej aktualizacji w App Store, tak że będziemy mogli więcej elementów w danej aplikacji na tym iPhone'ie otrzymywać. Myślę, że to również jest duży plus i to przemawia za tym, żeby zdecydować się na ten większy model. Kolejną różnicą, niewielką co prawda, jest różnica, jeśli chodzi o aparat fotograficzny. Co prawda rozdzielczość jest taka sama, bo zarówno jak i jeden, jak i drugi mm, telefon ma osiem megapikseli, zarówno jeden, jak i drugi ma przesłonę dwa i dwa e, oraz mają pięcioelementowe elementy optyczne. Dodatkową opcją w iPhone sześć Plus jest e, optyczny stabilizator obrazu. Co prawda ja nie jestem w stanie zauważyć tej różnicy, bo próbowałem zarówno jednego, jak i drugiego kręcić filmy, robić zdjęcia. Na moje oko ja tej różnicy nie wyczuwam i myślę, że zwykły konsument, przeciętny konsument również tej różnicy nie wyczuje. Tak więc jeżeli chodzi o to, to nie musicie tego stawiać jako priorytet. Priorytetem jest większy ekran do konsumpcji treści i większa bateria. Jeżeli to jest dla Was istotną kwestią, wybierajcie sześć plus, a jeżeli chcecie mieć urządzenie kompaktowe, które Wam się mieści w kieszeni bezproblemowo, bierzcie szóstkę. Ja nie jestem przerażony rozmiarem iPhone'a sześć Plus, z tego względu, że jak już Wam mówiłem w poprzedniej recenzji, przesiadałem się również z dużych telefonów i tutaj ja nie doznałem jakiegoś nadmiernego szoku. Przypuszczam, że w momencie przesiadki z cztery S czy z pięć S, no pewnie też bym do tego podchodził tak, jak podchodziłem do swojego pierwszego Note'a dwójki, z pewnym niepokojem. Aczkolwiek zapewniam Was, że dość szybko się do tego przyzwyczaicie i myślę, że będziecie zadowoleni z większych możliwości, jeśli chodzi o zasób energii w dużym urządzeniu. Zachęcam Was do komentowania, napiszcie, który telefon dla Was jest idealny i który czynnik jest dla Was istotniejszy, czy większy ekran do konsumpcji treści, czy większa bateria, żeby być bardziej niezależnym od źródeł zasilania, czy też mały, kompaktowy telefon wygodniejszy w użytkowaniu.